Pani Marszałek, Wysoki Sejmie! Z badania budżetów gospodarstw domowych wynika, że w Polsce następuje wieloletnia stabilizacja wszystkich zjawisk związanych z ubóstwem. Polityka społeczna może wprawdzie łagodzić nieco te zjawiska, ale w zasadzie tego nie robi. Przeciwdziałać masowemu ubóstwu mogłaby sensowna polityka gospodarcza, ale takiej przecież rząd nie prowadzi. W Polsce następuje stabilizacja ubóstwa tak co do źródeł, kategorii społecznych nim objętych, jak i terytorialnego rozmieszczenia. Widać to szczególnie w okresie pogłębiającego się kryzysu, ale zjawisko to, co pragnę podkreślić, jest stałe w zasadzie od początku procesu transformacji. W okresie dwudziestolecia, pomimo drobnych okresowych wahań, struktura i charakterystyka ludzi ubogich nie uległa istotnym zmianom. Stałe są też czynniki sprzyjające biedzie, do których należą wysoki poziom ubóstwa skrajnego w gospodarstwach domowych utrzymujących się z tak zwanych niezarobkowych źródeł innych niż renta i emerytura, ponad 20% tych osób. Ubóstwo jest pochodną także miejsca danej osoby na rynku pracy, a więc bezrobocia, braku wykształcenia, niskich wynagrodzeń, pracy nierejestrowanej. Wreszcie ubóstwo mieści się przede wszystkim wśród rodzin wielodzietnych. Jest ono 3 razy większe niż w rodzinach samotnie wychowujących dzieci. Co czwarta rodzina wielodzietna w Polsce jest rodziną skrajnie ubogą. Wysoki poziom ubóstwa dzieci i młodzieży w Polsce to zjawisko w Europie absolutnie unikalne. Wysoki jest także udział rolników żyjących w biedzie, bezrobotnych. Wreszcie, co jest skutkiem złej polityki społecznej, złego systemu pomocy, bieda mieści się bardzo szeroko w rodzinach z osobą niepełnosprawną. Pogarsza się sytuacja osób starszych, tak z powodu obniżenia. Państwo mi przeszkadzacie, bardzo przepraszam. Pogarsza się sytuacja osób starszych, tak z powodu obniżania się poziomu świadczeń, jak i rosnącej długości życia, a wraz z nią niepełnosprawności i kosztowniejszego samotnego prowadzenia gospodarstwa, a więc rosnących w konsekwencji bardzo wyraźnie kosztów utrzymania tej specyficznej grupy. Mimo dopłat trwałe jest wielokrotnie wyższe niż w mieście ubóstwo na wsi. Trudno je ocenić ze względu na stosowanie identycznych wskaźników ocennych zarówno wobec mieszkańców wsi, jak i miasta. Niedoceniona jest skala miejskiej biedy ze względu na wyższe koszty utrzymania, trudniejszy dostęp do podstawowej żywności, drastyczne konsekwencje ubóstwa takie jak bezdomność, masowe uczestnictwo w punktach charytatywnych, żywienia. Skala wiejskiej biedy jest niedoceniona ze względu na rozproszone zamieszkiwanie i ukrycie tej biedy w większych rodzinach. Trwałe jest także terytorialne zróżnicowanie ubóstwa. Utrwalona jest bieda w takich regionach jak podkarpackie, podlaskie, warmińsko-mazurskie, świętokrzyskie, lubelskie, ale także przecież w częściach województwa najbogatszego w Polsce, takiego jak województwo mazowieckie czy województwo dolnośląskie. Utrwala się zróżnicowanie także wewnątrz miast. Slumsy, często ze społecznym biedabudownictwem, sąsiadują z bogatymi dzielnicami, zamkniętymi osiedlami. Polska bieda jest statystycznie niedoszacowana. Różnorodne wskaźniki ubóstwa mają charakter względny, ale ujednolicony w skali kraju. Polska z jej terytorium, ludnością i wewnętrznym rosnącym zróżnicowaniem ekonomicznym, w tym zróżnicowanymi warunkami życia, powinna mieć różne wskaźniki i różne skale odniesienia, podobnie jak stosuje się to w Indiach, gdzie odrębne są miejskie i wiejskie wskaźniki oceniające koszty utrzymania i warunki życia. Panie ministrze, oczekujemy od pana nie informacji, że podniosło się o 5%, tu o 10%. Oczekujemy się od pana informacji, kiedy zniknie ta wstydliwa dzisiaj, także w opinii publicznej, sytuacja, kiedy bieda dotyczy przede wszystkim dzieci i młodzież.
Dziękuję bardzo, pani posłanko.